Tuż po głównym niedzielnym nabożeństwie w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Fatimskiej teren przy świątyni opanowali piraci. Nie pojawili się oni tam jednak w celu rabunkowym, lecz rozrywkowym. Jako główni bohaterowie pikniku zorganizowanego wspólnie przez władze miasta Legionowo oraz tamtejszą parafię. Zorganizowanego, jak to wcześniej wiele razy bywało, przede wszystkim z myślą o dzieciach.
Po prostu był już rycerski piknik, więc teraz mamy piracki piknik, a wszystko jest po prostu pomyślane o integracji, o bezpieczeństwie. Wakacje się rozpoczynają, więc będziemy jeździć rowerami na różne wycieczki, a co i raz słyszymy, prawda, o takich przykrych wydarzeniach, że coś się tam dzieje zawsze z tymi rowerami w ruchu drogowym, więc niech to bezpieczeństwo nam towarzyszy, a Pan Bóg też ze świętym Krzysztofem, głównie patronem kierowców, niech pomaga nam i nas ma w swojej opiece.
Mimo to lepiej jej nie nadużywać i samemu zadbać o własne bezpieczeństwo. Dlatego też część uczestników tradycyjnego, przeprowadzonego przy akompaniamencie dzwonków święcenia jednośladów oraz późniejszej przejażdżki po okolicy otrzymała najpierw tyleż atrakcyjne, co ważne prezenty, dostarczone przez miejskich strażników kaski rowerowe. Wśród kilkudziesięciu niedzielnych cyklistów pojawił się też gospodarz legionowskiego ratusza, lecz jak zapewnia, z roweru korzysta nie tylko od święta.
Prezydent też człowiek, rower bardzo lubię, a przy dzisiejszych cenach paliwa to w ogóle polecam. Jest to też element walki z Rosją, żeby nie kupować ropy naftowej i pozimowy tłuszczyk trochę jeszcze zrzucić.
Sporo możliwości w tym zakresie stwarzały również liczne piknikowe atrakcje. Inna sprawa, że spalone kalorie bardzo szybko i smacznie dało się uzupełnić.
Różne gry i zabawy, jakieś to, co jest związane, prawda, z piratami, konkursy dla dzieci. Ponadto mamy tutaj też i słodkości, jakaś wata cukrowa, i popcorn, i grochówka. No i mamy dmuchańce, gdzie dzieci zawsze lubią troszeczkę na tych dmuchańcach się wyszaleć. No z myślą tak, żeby pomaleńku wchodzić w taki rytm. To jeszcze nie jest to, co było przed pandemią, gdzie te pikniki były naprawdę takie okazałe. Dzisiaj tak pomaleńku rozpoczynamy to wszystko.
Pomaleńku, lecz całkiem dziarsko i okazale. W sukurs organizatorom przyszła także pogoda, sprawiając, że nad parafialnym piknikiem ani na moment nie pojawiły się czarne chmury. Nic dziwnego, że zarówno stoiska gastronomiczne, jak i strzelnica albo piracka zbrojownia cieszyły się dużym wzięciem. To zaś cieszyło wszystkich, którzy do niedzielnego pikniku w ten czy inny sposób dołożyli swoje 3 grosze.
Obserwuję to, co się dzieje, to, że wracamy do normalności. Wczoraj byłem na roztańczonych piaskach, wczoraj byłem na potańcówkach w Parku Zdrowia i naprawdę było bardzo dużo ludzi. Ludzie są stęsknieni, spragnieni bycia ze sobą, wyjścia z domów. Nie zawsze mają pieniądze, żeby iść do lokalu i wydać kilkaset złotych. Także poza tym no to świetnie, że chcą się spotykać, że chcą zdrowo spędzać czas i świetnie, że są tacy partnerzy jak ksiądz Ciałowski, Stowarzyszenia Amicus, parafia Matki Bożej Fatimskiej i że robią. I jeszcze jak Pan Bóg pobłogosławi przecudowną pogodą, no to już chyba więcej radości, więcej marzeń do spełnienia nie może być.
Przynajmniej w sferze piknikowej rozrywki, bo innych marzeń poza tymi, które już stały się rzeczywistością, prezydent oraz mieszkańcy mają bez wątpienia jeszcze sporo.